Dla aktywnych widzów do wygrania dziesięć sztuk A K czterdzieści siedem, sedno zamieszania. Lajkuj, subuj, komentuj. Wyniki pierwszego lutego.
Wygrania macie Paysafe Carda o wartości dwudziestu złotych, wystarczy, że zostawicie lajka, suba z dzwoneczkiem, a jaki komentarz dowiecie się w trakcie odcinka, więc oglądajcie do końca.
Siemano, z tej strony Wowka. W poprzednim odcinku mówiłem wam, że chcę robić mocne bitwy. Może dzisiaj nie będzie czteroosobowej, ale słuchajcie, jaki jest plan. Poświęcam wszystko, totalnie wszystko, co mam, ponieważ nie mam innego, nie mam innego pomysłu. O, Hantikosyk jeszcze zablokowany. Yy, Okej, niech on... Miałem wszystko poświęcić, więc wszystko w sumie niech tak idzie. Yy, bierzemy sobie zboostowanego Lunar Case'a. Czekajcie, wbijamy sobie tutaj. Wpisujemy Lunar z bobuściem. Daję to czterdzieści dwa złote za tą skrzyneczkę. No i robimy sobie bitwę all-inową totalnie z tą skrzynką. Poświęciłem cały ekwipunek na jedną bitwę. Nie wiem, co z tego wyjdzie. Jeśli mi to nie wyjdzie, no to będziemy mieli jakieś niskobudżetowe odcinki aktualnie. Więc i tak jakoś tam damy radę. Pamiętajcie, że najlepszy kodzik na stronie to jest oczywiście Wowka Ety. Dodaję wam dziesięć procent więcej do doładowania, dwa złote dziesięć groszy na start, no i aktualnie macie gratisy, między innymi koskę możecie dostać właśnie przy wpłacie z moim kosem, e, z kodem. Bezpośrednio od razu powiedzmy wpłacicie sobie tam, e, ile tam, o, koska chyba od dwudziestu dopiero tam was zalicza, czy coś takiego. No i wpłacacie i możemy skoczyć natychmiast otrzymana kosa, fajnie, jako gratis ode mnie. Zacznijmy to i naprawdę siądźmy z kciukami, bo od tego zależy przyszłość naszych odcineczków. E, ja wypłaciłem ogólnie z tego Bowiego, mówi, ej, fajna bardzo wupa. E, mówiłem już o tym w poprzednim odcinku, ten Bowie zostaje ze mną, on zostaje ze mną, więc jeśli to przegram, no to no naprawdę będą niskobudżetowe odcinki, bo to, co wypłaciłem, to już nie wpłacam. Więc e, tak to będzie po prostu wyglądało i oj, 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 i idzie naprawdę fajnie, więc może nie będę miał tych problemów. Jest gloczek, Water Elemental, Minimal Wear, więc zawsze coś, słuchajcie. Mm, oj, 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 oj. Na W P Neo Noir, jak to błyskawicznie, słuchajcie, się zmienia. Teraz dla mnie, teraz dla mnie. Mega, mega jest ta bitwa, mega jest ta bitwa. Nie, musi być zwycięska. Kolejny Neo Noir, widzowie, kolejny Neo Noir. Nieszczęście powraca, kurczę, czy to była... O ja pierdzielę, ja pierdzielę, Minimal Wear, Minimal Wear. Dobrze, że on nie jest jakoś mega dużo więcej wart od yy, Battle Scareda. Ta różnica naprawdę nie jest jakaś ogromna, ale przeciwnik mnie goni. Proszę, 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 C S G O Skinsie to jest najważniejsza bitwa tego miesiąca, <laughs> bo jeśli ja to przepierdzielę, no to mam tak przerąbane, że od dwudziestu złotych do kosy będziemy robić, to wtedy miejmy nadzieję, że chociaż wyjdzie. No i idziemy, idziemy, słuchajcie, po zwycięstwo. Ta bitwa jest naprawdę ultra... Ja pierdolę! Ja pierdolę!
O, co tu się odwaliło? Trzy złote, słuchajcie, trzy pierdzielone złote. Ja już cieszyłem się, słuchajcie, ze zwycięstwa. Jakie chamstwo, słuchajcie, jakie chamstwo. W ostatnim momencie, ostatni skin, jedną skrzynkę mniej, jedną skrzynkę mniej bym dał do tej bitwy. I w tym momencie bylibyśmy zwycięzcami. Trzy złote. Trzy złote zadecydowało o tym, że przegraliśmy w tej bitwie. Ja jeszcze mam case battle'owe, tutaj jeszcze ostatnie, no to jest naprawdę ostatnie punkty case battle'owe mam tutaj. Weźmy sobie Baskila, bo potrzebuję też na kolejne odcinki. Nie, no nie wierzę, naprawdę. To nawet to jest nieśmieszny żart, totalnie nieśmieszny żart coś takiego zrobić. Trzy złote różnicy na koniec, już tak się cieszyłem, tak się cieszyłem, że jest to zwycięstwo, że szczęście powróciło, a ja jeszcze... Nie, powrócę, słuchajcie, powrócę, zobaczycie, że powrócę. Eee, ja jednak wpłacę, jednak wpłacę, ale to nie dzisiaj, dzisiaj sobie poradzimy. Zużyję te punkty, zużyję te punkty. Eee, może tak nie do końca wszystkie, ale pre...
A żeby wygrać PaySafe Carda, napisz, jaka jest wasza ulubiona skrzyneczka na C S G O Skinsie i liczbę od jednego do pięciu.
Prawie wszystkie zużyjemy, żeby jeszcze mieć coś dzisiaj podziałać i jeśli mi to nie wyjdzie, jeśli mi to nie wyjdzie, no to już naprawdę wjeżdżam dziś, znaczy w kolejnym odcinku po prostu wpłacę i, i, i też zrobimy coś mocnego i wtedy już muszę zwyciężyć. Ja już teraz mam, naprawdę mam teraz takie ciśnienie na zwycięstwo, że nie ma innej opcji, żebym nie zwyciężył. I teraz tak, ee, co zrobimy? Co zrobimy? Gigabuła, wjeżdżamy w nią maksymalnie, maksymalnie w gigabułę wjedziemy. Przeznaczenie. Ta bitwa to jest totalne przeznaczenie. Idealnie w trzynaście skrzynek, chociaż trzynaście to może szczęśliwa liczba nie jest, trzy osoby. I ponownie widzowie, ponownie zasiadamy tutaj przed bitwą, dużą bitwą, trzynastoskrzynkową, żeby trzymać kciuki i walczyć, słuchajcie, o zwycięstwo. Jest tutaj jeden przeciwnik, żeby nie uciekł, dodamy sobie tutaj jeszcze Isamu, ponieważ no jego skrzynka, jego skrzynka, no ale miejmy nadzieję, że jakoś super mu nie będzie szło. Że tym razem zwycięży, że te ostateczne, już też naprawdę jest to wszystko, co mam, no punkty bitewne, ostatnie, które miałem, nie wiem ile tych punktów mi zostało, naprawdę niewiele tych punktów, mam jeszcze dwa i pół tysiąca punktów eventowych, ale to jest naprawdę całe nic do tej sytuacji, która po prostu dzisiaj się wydarzyła. No i bitwa ratunkowa właśnie nadchodzi, miejmy nadzieję, miejmy nadzieję na karambita, kurde. O, jest niezły kałaszek. Yy, dobra, prowadzę, prowadzę, ale tam też prowadzimy. Ja się na nic nie nastawiam, to to oslejcik. Ja się na nic nie nastawiam w tej bitwie. Co będzie, to będzie. Jestem troszeczkę taki wypłukany z emocji po tym, co się wydarzyło.
Bo wydarzyło się źle. Wydarzyło się naprawdę źle. Zdenerwowało mnie to, trochę humoru nie mam, ale mam nadzieję, że ta bitwa mi po prostu go poprawi i że już teraz ostatecznie naprawdę uda się zwyciężyć i będę zadowolony, że będę zadowolony z tej bitwy. No, no prowadzę, prowadzę, ale czekam do końca, naprawdę, teraz czekam do końca po tym, co po prostu się wydarzyło. Ja czekam dosłownie do samego końca, nie uwierzę, jak po prostu nie wyskoczy, że to ja zostałem zwycięzcą. Ostatnia skrzynka, niech znowu mi nie schrzani, całej, nie schrzani, nie schrzani, słuchajcie, nie schrzani, nie zwyciężyłem, zwyciężyłem, naprawiłem to, co zepsułem i teraz tak, no prawie naprawiłem, prawie naprawiłem, ale nie chcę, znaczy inaczej, nie, nie chcę, nie o to chodzi. sto złotych, sto złotych z tego poświęcę, reszta zostaje, bo muszę obmyślać kolejne plany. Muszę, może uzupełnię po prostu coś do tego, co mi tutaj zostaje. Ja muszę po prostu dłużej pomyśleć, jak to tutaj rozgrywać, ale jeszcze sto złotych chciałbym mieć, że w tym odcinku po prostu coś jest, żebyśmy po prostu coś jeszcze mogli tutaj podziałać. Może akurat dobrze nam pójdzie. Może akurat nam pójdzie coś, o dobra, mamy coś takiego, dobra, sto dwa złote. Pójdziemy jeszcze na event, bo mam tych troszeczkę punktów eventowych. Może coś tam uda się nam ustrzelić. Kurde, ten odcinek naprawdę mógł być jednym z najlepszych i z jednym najlepszych tego miesiąca, no i na następny rok, ale kurde, trzy złote, trzy złote zmieniło totalnie wszystko. Na razie jedno zwycięstwo mamy za sobą, więc coś tam poprawiliśmy jednak tą sytuację. No i żeby ją naprawić do końca, żeby ją naprawić do końca, użyjemy bitwy czteroosobowej. Czwóreczka, słuchajcie, za stówę, ale czwóreczka. No i tutaj powalczymy sobie może przywieszkami, żeby to znowu była taka większa bitwa, żeby to był odcinek ogólnie takich większych bitew. I tak by się to prezentowało, bo jest dwanaście, więc praktycznie znowu tyle samo. No i teraz sobie dorzucimy tutaj e, właśnie mm, Indirected Case'a. No i mamy znowu trzynaście skrzynek. Znowu trzynaście skrzynek na bitwę, <laughs> cztery osoby. No i sprawdźmy się, sprawdźmy się. Miejmy nadzieję, że po prostu pierwsza bitwa to było nieporozumienie i nadchodzą po prostu zwycięstwa, bo myślę, że to mi się jak najbardziej należy po tej porażce, żeby naprawić, żeby naprawić totalnie. Czekajcie, w ogóle ja ma, mogłem nie uzupełniać, dobra, czekajcie, szybko. siedem, siedemdziesiąt trzy, okej. Okay. Lecimy sobie dalej. I zobaczmy, co tutaj będzie. Zobaczmy, co tutaj będzie. Czekajcie, co to jest? Bateria, a dobra. E, idziemy. No i co tutaj się dzieje? Co tutaj się dzieje na samym starcie? Zerknijmy sobie.
No na pewno nie prowadzę, na pewno nie prowadzę. Taką Alex sobie zrobił dosyć sporą różnicę względem nas. No i ją powiększa jeszcze, więc to już się zaczyna problem robić z tego. No ale nadal są, wiecie, czerwone przywieszki, które naraz gościa robię, naraz gościa robię bez problemu. Więc miejmy nadzieję, że po prostu taka przywieszka się pojawi. No i uda się nam zwyciężyć, więc ciągle czekamy. Bardzo duża bitwa, bardzo duża bitwa, czteroosobowa, ciężka do zwycięstwa. No ale, o, jest coś fajnego, jest! Ja pierdzielę, jest, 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 mamy coś. Czerwony, jeszcze czerwony, czerwony, czerwony. <laughs> Ja pierdzielę. Jest, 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 przywieszki rozpierdzielają system. Przywieszki rozpierdzielają system. Czy przeciwnicy nam coś jeszcze dorzucą? Uratowany odcinek, jest, jest, jest. Uratowaliśmy to. No, kurde, poczekajmy znowu do końca, bo ja, jeśli znowu, jeszcze, jeszcze dobry skinek i jeszcze bardzo dobra przywieszka nam wpada, jest mega, słuchajcie, jest mega. Dzień totalnie naprawiony, bo jest, słuchajcie, zdecydowanie lepiej niż na ten. Lepiej niż na początku odcinka. Ej, ja w sumie to widziałem, siedemset siedemdziesiąt trzy, no nie? I to już było widać, że zwyciężyłem tą bitwę przywieszkową, bo ja wtedy przeszłem na kartę e, drugą, nie byłem przez chwilę, bitwa się zapauzowała i przez to ona się wcześniej zakończyła niż u mnie. Więc dlatego tutaj było widać, jest lepiej, słuchajcie, jest lepiej niż na starcie. Sytuacja uratowana, wiadomo, mogła być dużo lepsza po zwycięstwie, ale ja absolutnie nie narzekam, bo i tak jest bardzo dobrze. Pamiętajcie oczywiście o najlepszym kodziku, tak jak mówiłem, kodzik WOWKA, dodaję wam dziesięć procent do doładowania, dwa złote dziesięć groszy na start. Punkty eventowe dostajecie za doładowania i otwieranie skrzyneczek eventowych, a ode mnie się to wszystko. Dziękuję wam za oglądanie, subujcie, lajkujcie, na razie siema i cześć.